Hej, w tym filmie chcę Ci pokazać super smaczne i bardzo proste, orzeźwiające napoje, które idealnie sprawdzą się na letnie dni. Na samym początku mrożona herbata. Do jej przygotowania potrzebować będziesz dwie nektarynki, cytrynę, dwie łyżki sypanej herbaty i miętę. Herbatę razem z miętą przekładamy do dzbanka. Zalewamy wrzątkiem i odstawiamy do zaparzenia. Po kilku minutach, gdy herbata się zaparzy, przelewamy ją przez sitko, aby pozbyć się fusów. Następnie do herbaty dodajemy plasterki cytryny i nektarynki, ale równie dobrze możesz użyć innych owoców. Wszystko mieszamy i odstawiamy do ostygnięcia. Do szklanki dodajemy kostki lodu i całość zalewamy herbatą. Woda smakowa z malinami i miętą. Jest to ostatnio moje ulubione połączenie. Do jej przygotowania potrzebne są kostki lodu, maliny i świeża mięta. Wszystkie składniki przekładamy do dzbanka lub karafki i zalewamy wodą. Całość mieszamy i to tyle. Jako ostatnia lemoniada arbuzowa. Do jej przygotowania potrzebny będzie kawałek arbuza, sok z cytryny i mięta. Będziemy potrzebować miąższ z arbuza i staramy się usunąć z niego większość pestek.
Z cytryny wyciskamy sok. Arbuza przekładamy do kielicha blendera, zalewamy sokiem z cytryny i dodajemy listki mięty. Mój arbuz akurat jest bardzo słodki, dlatego nie dodaję dodatkowego słodzidła. Ale jeśli chcesz, to do wszystkich tych napojów możesz dodać miód, syrop klonowy czy jakieś inne słodzidło. Wszystko blendujemy. Następnie przelewamy nasz napój przez sitko, aby pozbyć się miąższu i ewentualnych pestek. Do tak przygotowanego soku dodajemy wodę i całość mieszamy. Do szklanki dodajemy kostki lodu i zalewamy arbuzową lemoniadą. I gotowe! A jakie są Twoje ulubione przepisy na orzeźwiające napoje?